No zgadza się, najważniejsze były 3 punkty i do tego dążyliśmy, także. Trener nas uczulał, że najważniejsze jest wygrać 1-0 i to jest najciężej. Nam to się udało. Znaczy no zadecydowało. No przede wszystkim to, że bardzo chcieliśmy tak w meczu z Lechią i po prostu tam mieliśmy przykrą sytuację, że straciliśmy bramkę na 2-1 i potem wiadomo, że automatycznie się cofnęliśmy, a tutaj cały czas powtarzaliśmy, że takie same zaangażowanie jak z Lechią, tylko że grać do przodu i po prostu stać nad nim na 20-30 metrze razem, bliżej siebie i po prostu tylko dobrze przesuwać i to chłopcy świetnie zrobili. Wie pan, ja rok w piłkę nie grałem, także jeszcze wczoraj ten Gąsior wystawił mnie na libero, także chłopcy się śmiali, nie? Także dzisiaj się dowiedziałem, także ja lubię wyzwania, także nie wiem, co będzie dalej, może mi kierownikiem zrobią w przyszłym tygodniu. Zrobiliśmy duży krok ku utrzymaniu, tak zobaczymy, jak tam jutro zagra Cracovia czy coś, ale po raz pierwszy patrzyliśmy na siebie, a nie na innych, bo ostatnio było to, że patrzyliśmy na innych, a sami graliśmy źle.
Nie mieliśmy powodów do uśmiechu od początku rundy. Nam nie szło. Wszyscy to widzieli. Nawet ostatni mecz, kiedy u siebie wygrywamy 2-0, przegrywamy 3-2. Przecież nie chcieliśmy przegrać tego meczu. Nie wiemy, co było w naszych głowach. Dzisiaj wygrany bardzo ważny mecz. Najważniejsze, że zwycięstwo 1-0, ale jak ważne, ponieważ daje nam to utrzymanie w lidze.
I spokojną grę w ostatnich trzech kolejkach, tak chyba można powiedzieć.
Oczywiście jeszcze trzy kolejki i na pewno powalczymy z innymi zespołami. Na pewno mamy ciężkie dwa wyjazdy, bo jedziemy do Jagiellonii Białystok i na Lecha Poznań, ale na pewno nie poddamy się, na pewno wyjdziemy już bardziej wyluzowani, ponieważ naprawdę te trzy punkty były nam bardzo potrzebne. I na pewno trzeba było coś zmienić. Nastąpiła zmiana trenera, wygraliśmy mecz i w tej chwili tylko to się liczy, że wygrany mecz, a reszta to, co było. I tak ta runda jest w sumie nieudana. Cieszymy się zwycięstwa z utrzymania, a mieliśmy grać o co innego.
No na pewno, tak jak każdy mecz jest ciężki. Arka tak naprawdę tam nie zagroziła nam, ale graliśmy konsekwentnie. Tak naprawdę graliśmy o te 3 punkty, udało się i z tego się najbardziej cieszymy. Wiadomo, mamy dobrą drużynę z dużym potencjałem, wiemy, co potrafimy. 1-0 mieliśmy, troszeczkę uspokoiliśmy tą grę, mogliśmy przy dobrych wyjściach z kontry mogliśmy to zakończyć dwoma, trzema bramkami. Cieszę się, że wygraliśmy te spotkanie i trochę podskoczymy w tej tabeli. <laughs> Nie za dużo, ale podskoczymy. No jedziemy do Białegostoku walczyć o 3 punkty i czemu nie o środek tabeli?
To znaczy Arka jeszcze nie spadła, no na pewno jest, 3 mecze zostały do końca i dopóki jest szansa, to na pewno będzie gra o utrzymanie i walka, żeby się utrzymać. Natomiast szczerze trzeba sobie powiedzieć, że Jest to bardzo ciężkie zadanie. Na pewno wola walki, zaangażowanie, tak jak i w dzisiejszym meczu chyba nie można nam zarzucić. Natomiast potencjał ofensywny jest taki, jaki jest. Na dzień dzisiejszy to trzeba sobie szczerze powiedzieć, otwarcie. Mecz dzisiejszy, myślę, że widać, że Korona tak samo ma problemy. Nie jest to tym zespołem, którym grała ładnie dla oka i ofensywnie. Wydawało mi się, że jest problem jakiś i fizyczny, na pewno też brak pewności siebie i tak jak powiedziałem, szkoda, bo po stałym fragmencie gry gdzieś straciliśmy bramkę, jakby gdzieś z akcji wpadła, to na pewno inaczej by to można było ocenić, ale wydaje mi się, że nie spodziewałem się, żeby Korona spadła z Ekstraklasy, dlatego na pewno ważny mecz dla nich był, dla nas każdy mecz jest już od dawna bardzo ważny, dlatego wygrała Korona, my dalej musimy walczyć. W bezpośrednim meczu z Bytomiem, później mamy Legię u siebie i jedziemy na Śląsk. Dopóki piłka w grze, jak mówią, tak jest szansa i my na pewno będziemy o to walczyć.